Dzisiaj chciałbym pokazać Wam coś naprawdę bardzo świeżego. Coś, co z największym prawdopodobieństwem zmieni sposób, w jaki współpracujemy z A I i w jaki chyba w ogóle pracujemy przy komputerze. Co najlepsze, jest to coś, o czym bardzo mało osób wie, dzięki czemu bez problemu może wyprzedzić dziewięćdziesiąt dziewięć procent konkurencji i pracować efektywniej, bardziej sprawnie i produktywnie. Zapraszam.
To coś, o czym mówiłem we wstępie, to nic innego jak M C P, Model Context Protocol. Tak jak widzicie, to może nie jest tak świeże, jak mówiłem w, we wstępie, ale dopiero teraz zaczęło przechodzić do mainstreamu i faktycznie stawać się przydatne i użyteczne. Ten M C P, ten Model Context Protocol, czy po prostu M C P po polsku, to nic innego jak taki biegły tłumacz między modelami sztucznej inteligencji a narzędziami. Przez narzędzie mam na myśli jak coś takiego jak na przykład kalendarz, notatki, C R M, cokolwiek, z czego korzystacie w pracy czy w ogóle na komputerze. Bo modele A I mówią jednym językiem, a te narzędzia, te aplikacje mówią drugim. Dzięki temu właśnie M C P możemy bezpośrednio je połączyć i porozumieć między sobą, czyli wykonać odpowiednie działania. I teraz, jeśli nie jesteś zupełnie zielony technologicznie, pewnie słyszałeś o czymś takim jak A P I, tak? Po prostu A P I. I A P I, tak jak pewnie również pomyślałeś, tak samo robi coś bardzo podobnego, czyli porozumiewa między sobą dwie aplikacje. I tak jak najbardziej masz rację, A P I jest w gruncie rzeczy podobne do M C P, ale M C P jest po prostu dostosowane pod modele sztucznej inteligencji i jeśli dalej nie rozumiesz, o co chodzi, już tłumaczę. Jakbyś na przykład miał kalendarz Google i chciałbyś stworzyć wydarzenie, usunąć wydarzenie, modyfikować wydarzenie, dodać kilka wydarzeń, pobrać cały kalendarz i wszystko to, o czym mówię, to, to byłoby oddzielne wezwanie tego A P I. A jak mamy to M C P, to po prostu podłączamy M C P i on wszystko wie, co może zrobić. Nie musimy łączyć dziesiątek różnych opcji, scenariuszy i tak dalej. Po prostu mamy to jedno M C P, które uniwersalnie wie, co dane narzędzie może zrobić i po prostu tłumaczy temu modelowi A I, co dokładnie jest możliwe w tym narzędziu. Więc to by było z grubsza M C P. Teraz przechodzimy już do konkretów i jak faktycznie możesz to wykorzystać. Jak być może podejrzeliście, ten artykuł na blogu, który wam pokazywałem, jest od firmy Anthropic. A firma Anthropic wytworzyła Claude'a, czyli ten model A I, który jest największym konkurentem czata G P T. Jako że oni są twórcami tego M C P, to też naturalnie w ich modelach językowych, czyli w Claudzie, jest to po prostu bardziej dostępne i łatwiejsze do wykorzystania. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak to zrobić właśnie w Claudzie. Czyli po prostu wchodzimy na stronę Claude, przechodzimy tutaj i jesteśmy w naszym interfejsie Claude'owym. Tak jak być może kojarzycie. Teraz tak, tak jak widzieliście, to M C P było już dostępne wcześniej. Można to było zrobić, ale było to dużo bardziej skomplikowane. Trzeba było pobrać aplikację na desktop, czyli po prostu aplikację na swój komputer, tego Claude'a. Trzeba było przez Dockera ściągać odpowiednie te serwery M C P, to wszystko łączyć i to było no raczej bardziej złożone.
A teraz Claude dodał funkcję, że można to robić bezpośrednio albo z wyszukiwarki, albo po prostu z tej aplikacji webowej, bez konieczności instalowania tych wszystkich dockerów i własnych serwerów M C P. I być może już też to widzieliście i być może nawet testowaliście to, że można robić to bezpośrednio z przeglądarki, ale jest to trochę zawodne. I gdyby było tak jak jest, to bym wam w ogóle nie nagrywał tego filmu, bo no właśnie, bo to nie działa tak dobrze. Być może wyświetlił wam się taki ekran, w którym są różne aplikacje, które możecie bezpośrednio połączyć i z nimi działać. Tutaj obiecują, że na przykład Canva umożliwia tworzenie własnych designów, że Gmail umożliwia odpowiadanie na, na maile w postaci draftu i tak dalej, i tak dalej. Tylko że już mogę wam to powiedzieć i oszczędzić czasu na testy, że w tym momencie, przynajmniej w tym momencie, w którym ja to nagrywam, czyli dwudziestego szóstego lipca, nie działa to aż tak dobrze. dwudziestego piątego roku oczywiście. Nie działa to aż tak dobrze. Ta Canva daje, no często się coś zacina w tym Gmailu, on nawet nie wie, że może wysłać drafta. Notion też trochę lepiej działa, ale też jest zawodny, dlatego coś, co wytestowałem i coś, co faktycznie działa, to jest połączenie z Zapierem. Zapier umożliwił tworzenie własnego takiego serweru M C P, dzięki czemu możemy właśnie przez tą, przez to narzędzie połączyć się z dowolnymi narzędziami, tak? Bo być może kojarzycie, Zapier to jest coś takiego, co łączy też różne narzędzia i co było, co jest dalej popularne w automatyzacjach. Więc wybieramy stąd Zapier, Zapier i musimy się połączyć. Ja na początku tutaj się rozłączę, żeby wam pokazać, jak to zrobić jeszcze raz od zera. Klikamy Connect i będziemy musieli tutaj wkleić nasz U R L serweru. Czyli przechodzimy do Zapiera, tam trzeba będzie założyć konto i jak już to będziemy mieli, to trzeba będzie stworzyć ten swój serwer M C P i po prostu go połączyć. Połączymy go. Tak jak widzicie, tutaj są bardzo dobre instrukcje, jak to można zrobić. Trzeba po prostu znaleźć ten U R L swój i wracamy do Claude'a i w tym miejscu po prostu to wklejamy. Klikamy Continue i jak widzicie, tutaj musimy zezwolić na dostęp i mamy to, połączył nam się Zapier. Tutaj jeszcze tylko muszę Wam wspomnieć, że to jest opcja tylko i wyłącznie dostępna w płatnym planie Claude'a, który jest tam za osiemnaście euro miesięcznie, czy dwadzieścia euro miesięcznie. Jeśli to jest dla Was za dużo, no to no, trudno, nie mogę akurat w tym momencie nic poradzić. To jest opcja, która jest dostępna tylko tu i teraz w Claudzie, ale być może na przyszłość to będzie jakoś w stanie się obejść. Jedyne, co mogę Wam polecić, to zainwestować w siebie te, te parę euro i zobaczyć, czy to faktycznie Wam działa i czy faktycznie przyspiesza Wam tak bardzo pracę. I jak już mamy połączonego naszego Zapiera, wracamy tutaj. Wracamy do właśnie strony Zapiera. Jak widzicie, to jest wszystko tak bardzo świeże, to co Wam pokazuję, że nawet, y, nie ma w ogóle cennika jeszcze dla tego, dla tej usługi, dla Zapier M C P. Jak chcielibyśmy wykorzystać więcej niż oni nam tutaj dają, to musimy w ogóle wypełnić formularz i powiedzieć, dlaczego chcemy tyle więcej tych kredytów i ile w ogóle byśmy, by, bylibyśmy w stanie to zapłacić. Więc to jest takie, takie ciekawe. Jak najbardziej możemy to uzupełnić.
Podobno do końca lipca mają dać jakiś taki ogólniejszy cennik na to, no ale to wiadomo, to się wszystko tak szybko zmienia, że może do tamtej pory już te natywne połączenia przez Claude'a, te, te co wam pokazywałem tutaj, tak w ustawieniach pod Connectors i tutaj będziemy to wszystko mieli, pod Browse Connectors będziemy mieli te natywne połączenia, ale tak jak mówiłem, teraz tylko te Zapierowe działają niezawodnie. Wracamy tutaj do Zapiera i w tym miejscu po prostu możemy dodawać narzędzia. Tutaj w tym miejscu klikamy Add Tool i jak widzicie możemy, tutaj mamy kilka propozycji, takich najbardziej ogólnych, najczęściej wykorzystywanych, ale oprócz tego możemy naprawdę wyszukiwać z ponad siedmiu tysięcy aplikacji, więc z wielkim prawdopodobieństwem znajdziecie to, czego potrzebujecie, na przykład, nie wiem, Zencal, czy na przykład, <laughs> nie wiem, no wiecie, najlepiej jest dostosować to po prostu do waszych potrzeb, ale ja na potrzeby dzisiejszego odcinka pokażę wam, jak można skorzystać z tego z Notion, z Gmaila i z kalendarza. Więc zaczynamy, połączyłem już swoje Notion, tak jak widzicie tutaj mam połączony Notion, pokażę wam to jeszcze raz, żebyście wiedzieli, jak to zrobić. Klikamy Notion, wybieramy, że dodajemy wszystkie narzędzia, tutaj wybieramy nasze konto i klikamy Add All Notion Tools, logujemy się przez Notion i dodajemy te wszystkie narzędzia, wszystko wtedy będzie działało i będziemy widzieli w tym miejscu te wszystkie czynności, które są połączone. Jak widzicie, tutaj jeszcze próbowałem z Canvą, ale Canva coś tam się lubi pozacinać i mamy dołączonego też Gmaila i kalendarz. Więc przechodzimy po prostu do Claude'a, już koniec gadania, przechodzimy do Claude'a, klikamy tutaj plus, żeby zacząć nowy czat. Musimy się upewnić, że pod Search and Tools mamy odhaczony Zapier i mamy te wszystkie dostępne narzędzia, które podłączyliśmy wcześniej w Zapierze. Ok, wszystko działa, więc zaczniemy od czegoś prostego. Zarezerwuj jutro dwie godziny od czternastej do szesnastej na obiad u babci w kalendarzu Google. Też co coś już wiem, że warto zaznaczyć, że w czasie polskim, że warszawskim, przepraszam za takie pokrętne pisanie, ale będzie wiadomo, o co chodziło, że czasami dawał po prostu w czasie amerykańskim, więc od razu powiem, dwie godziny, czternasta, szesnasta, obiad u babci w kalendarzu Google, zarezerwuj i zobaczcie. On będzie wiedział, że ma połączenie właśnie z kalendarzem Google, więc wyzwie to narzędzie, że będzie tutaj mu mówił, co ma zrobić. Chwilę tutaj pomieli i zaraz nam zwróci gotowe wydarzenie w kalendarzu Google. Jak widzicie, od razu już to zrobił. Oczywiście chcę, żebyście mieli świadomość, że to, co wam tutaj pokazuję, to jest trywialnie prosty przykład, ale chcę dać wam tą wędkę, a nie rybę, tylko dać wam możliwość, co w ogóle możecie zrobić, pobudzić może waszą ciekawość i kreatywność. Jak widzicie, tutaj przejdziemy do kalendarza Google i mamy obiad u babci od czternastej do szesnastej.
Wracamy do Claude'a i teraz moglibyśmy jeszcze coś mu dać, na przykład powiedzieć: super, teraz napisz maila do babci, tutaj możemy dać jej e-mail, to jest oczywiście e-mail przykładowy. Teraz napisz e-mail do babci i powiedz, że się bardzo cieszysz na obiad. Tak, widzicie? I on teraz zrozumie, że musi wyzwać narzędzie gmailowe i tak jak widzicie Gmail send i napisać tego maila, którego sam uformuję. I tutaj, tak jak widzicie, też wyświetli nam się pop-up, żeby albo pozwolić mu zawsze, albo pozwolić mu tylko pojedynczo na dane, daną czynność. Akurat ja w przypadku takich czynności bardziej wrażliwych, jak na przykład wysyłanie właśnie maili, wolę zgadzać się raz, nie za każdym razem, bo chcę mieć jakąś kontrolę, jakie on w ogóle maile mi wysyła, ale jak już się zgodzimy raz, to będzie to wszystko dobrze działało. I teraz czekamy. Jak widzicie, został już wysłany mail. Możemy to szybko pójść sprawdzić. Ja też tam słyszałem w tle, że powinien mi mail przyjść, więc zobaczymy. Cześć babciu, bardzo się cieszę na jutrzejszy obiad u ciebie. Będę o czternastej, jak się umówiliśmy. Z niecierpliwością czekam na nasze spotkanie i twoje pyszne gotowanie. Buziaki, Mikołaj. Jeszcze sprawdzimy w drugiej skrzynce. I mamy tutaj tak samo tego samego maila, który przyszedł do mnie, czyli domyślnie do babci. Więc to by było takie proste wykorzystanie, ale jak już chcemy przejść do jakichś konkretów i jak faktycznie można to wykorzystać w swojej pracy, dlatego przygotowałem takie dwie tabele w Notion. Otworzymy sobie Notion i jak widzicie, tutaj mam taką wymyśloną oczywiście agencję InfluBoost, czyli agencję influencerską i mam dwie bazy danych. Mamy bazę z potencjalnymi klientami, w których mamy właśnie nazwę marki, ich branżę, jaki jest budżet tej współpracy, datę kontaktu, no tak samo, wiecie, podstawowy taki C R M i drugą bazę danych z bazą danych influencerów. Tutaj mamy właśnie imię i nazwisko influencera, platformę, ile ma obserwujących, jaka jest tematyka, średnia stawka, status i tak dalej. Teraz ja jako ta przykładowa agencja influencerska, która łączy marki z influencerami, po prostu przeszedłbym do Notion i napisał coś tak prostego. Przez Notion oczywiście miałem na myśli Claude'a i napisałbym coś tak prostego. Na podstawie bazy danych w Notion z potencjalnymi klientami oraz bazy z influencerami połącz te marki i tych influencerów, którzy będą do siebie najlepiej pasowały. Czasami warto jest odhaczyć tutaj y, Extended Thinking, czyli żeby jeszcze bardziej przemyślał, żeby miał ten proces myślowy, żeby na pewno dobrze zrobił zadanie i wysyłamy. I zobaczcie, Notion przez Zapiera ściągnął wszystkie rekordy w bazie danych, przeanalizował je i zrobił naprawdę kompleksowe porównanie tych, które są najbardziej dostosowane. Zrobił swój własny system w ogóle punktowania tych influencerów z markami i połączył właśnie te, które najbardziej się pasują, dzięki czemu mogę od razu ich ze sobą połączyć. To oczywiście kolejny taki bardziej ogólny przykład, ale mam nadzieję, że w tym momencie już masz jakieś pojęcie, co to narzędzie w ogóle może zrobić A jeśli dalej nie wiecie, czy wasze narzędzie jest obsługiwane, po prostu wejdźcie na Zapiera i przeszukajcie, czy Zapier ma natywne połączenie z danym waszym narzędziem. Po prostu to wyszukajcie sobie. Myślę, że to już wszystko na dzisiaj. Chcę, żebyście mieli świadomość, że naprawdę możliwości są ogromne. Chcę też, żebyście mieli świadomość, że to jest ciągle bardzo nowe narzędzie, więc wymaga dużo testów i dużo sprawdzania, czy to faktycznie działa tak, jak sobie wyobrażacie, ale jak najbardziej polecam wam to zrobić samemu. I jesteście zainteresowani, jak jeszcze bardziej to wykorzystać, to w mojej społeczności na Chłopski Rozum A I możecie tak samo znaleźć tutaj Claude plus M C P. Tutaj będzie takie natywne połączenie na waszym lokalnym komputerze. I no oprócz tego, tak jak widzicie, masy różnych kursów, społeczność żyjącą, spotkania na żywo i dużo, dużo więcej, więc zapraszam was chłopski rozum kropka A I. Ja wam bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć!